5 luty 87. Umiłowana, ja jestem Jahwe. Orędzia dla Kościoła pochodzą ode mnie. Ja cię karmiłem i kształtuję cię, córko. Ja jestem wszechmocny, nie lękaj się. Posłuchaj, córko, wypełnij moje słowo. Przyszedłem uwolnić cię od demona, abyś przebywała w moim świetle, bo staniesz się moją posłanniczką. Dam ci siłę. Ja jestem zawsze przy tobie, nigdy nie miej żadnej wątpliwości. Moja niezdolność jest wielka i boję się wydarzeń, które mają nastąpić. Nie masz się czego bać. Moja moc ogarnie cię i tak dam ci moją siłę, abyś stąpała po moich wrogach. Bądź czujna, wielu bowiem będzie próbować cię zniechęcić, mówiąc ci, że te orędzia nie pochodzą ode mnie. Wiem, jak jesteś mała i słaba, zatem pozostań blisko mnie i pozwól mądrości cię prowadzić. Cały autorytet przyjdzie ode mnie. Zrozum, że mądrość pochodzi ode mnie. Niech ci, którzy mają oczy, patrzą, niech ci, którzy mają serce, zrozumieją, że to mówię ja, Pan zastępów. Nigdy was nie opuściłem. Daję moją mądrość, aby ustanowić moje słowo. Przychodzę, aby wszystkim przypomnieć moją miłość do was i pobłogosławić wszystkich. Nie chcę widzieć was zagubionych. Biada nieostrożnemu! Oczyszczajcie się, bo czas jest bliski. Słuchajcie moich słów. Jeśli uczynicie, o co was proszę, wybaczę wam. Prowadzę was do życia w pokoju i miłości. Jestem bowiem Bogiem pokoju i miłości. Prowadźcie święte życie, módlcie się, aby dostąpić przebaczenia, a ja wam pobłogosławię. Jesteście wszyscy moimi dziećmi, które stworzyłem z miłości. Przyjdźcie i wyryjcie moje słowa w swoich sercach, bo to ja, Jahwe, prowadzę was. Panie, jestem bez środków i nic nie wiem. Widzę przed sobą jedynie ogromną górę. Nie bój się, Wasulo, nie jesteś pierwszym niezdolnym posłańcem, którego wyniosłem, powierzając mu swoje słowo. Wierz we mnie, zaufaj mi, a ja cię poprowadzę. Przyszedłem uwolnić cię od demona. Moja moc ogarnie cię i tak dam ci moją siłę, abyś stąpała po moich wrogach.
Biada nieostrożnemu.